Dagmara Kowalska, pierwsza telewizja kolejowa w kraju, Kolej T V. Witam serdecznie i zapraszam. Zastanawialiście się kiedyś nad tym, jak często Polacy narzekają? Ja bez zastanawiania się wiem, że narzekamy zbyt często, a to na korki, a to na drogi, a to na przykład na słabe pociągi na P K P. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Francuzi też kiedyś narzekali na swoje pociągi. I co? I teraz połączenia z Wielkiej Brytanii do Francji obsługiwać będzie niemiecki Siemens. Trzeba uważać na to, na co się narzeka.
Pod kanałem La Manche pojadą niemieckie pociągi Siemensa. Spółka Eurostar zamówiła dziesięć pociągów u niemieckiego producenta. Dotąd na trasie Londyn-Paryż królowały pociągi francuskiego potentata Alstomu. Francuski rząd skrytykował ten wybór. P K P Cargo chce zmodernizować sto lokomotyw spalinowych do pracy manewrowej i obsługi lekkich pociągów towarowych. Modernizacji doczeka się również dwadzieścia sześć lokomotyw do obsługi ciężkiego krajowego ruchu towarowego. Koleje mazowieckie rozważają zakup kolejnych wagonów piętrowych. Samorządowa kolej dziś ma trzydzieści siedem takich pojazdów z fabryki Bombardiera. W grę wchodzi kupno nawet dwudziestu dwóch nowych wagonów. Na niektórych trasach piętrowe czterowagonowe składy są ponad miarę zatłoczone, okazują się za krótkie. Od listopada w polskich pociągach będzie obowiązywał całkowity zakaz palenia. Przewoźnicy już wprowadzają oznakowania słowne i graficzne tego zakazu.
Teraz w pociągach jest tak, że wszyscy do wszystkich się przytulają, więc jest w miarę ciepło. W taką pogodę jak, jak najbardziej.
Konsorcjum Siemens i Newag złożyło najkorzystniejszą ofertę na dostawę nowych wagonów dla warszawskiego metra. Pierwsze z dwustu dziesięciu wagonów za niemal miliard siedemset milionów złotych mają trafić do stolicy w czwartym kwartale dwa tysiące dwunastego roku. Ostatnie składy trafią na tory metra pod koniec dwa tysiące trzynastego roku. Z trzydziestu pięciu nowych składów dwadzieścia ma obsługiwać budowany centralny odcinek drugiej linii podziemnej, a pozostałe pierwszą linię. Konkurentami Siemensa był hiszpański C A F i konsorcjum Skoda Czechy i Wagonmasz z Sankt Petersburga.
Teraz na tapetę bierzemy Małopolskę. W tym regionie P K P S A rozpoczynają właśnie remonty dworców i to nie tylko w tych największych miastach.
Przez ponad dwadzieścia lat niewielu pasażerów mogło liczyć na odjazd pociągiem z wyremontowanego dworca. Bez jakichkolwiek inwestycji również w Małopolsce trwały i te budynki dworcowe pamiętające jeszcze czasy arcyksięcia Józefa Franciszka, jak w Bochni, czy budynki nowsze zbudowane po wojnie, jak w Brzesku. W Brzesku zaczyna się remont stacji pochodzącej z połowy lat sześćdziesiątych. Stacja będzie wyremontowana za prawie cztery miliony złotych.
Przy tych pięciu projektach, które dotyczyły Krzeszowic, Brzeska, Bochni, Łańcuta, Przeworska, na każdym z tych y, obiektów dworca będziemy montować solary słoneczne po to, żeby obniżyć koszty utrzymania dworca zimą. Jest to oczywiście nowość. Dodatkowo na każdym z tych dworców, powiem, że są leciwe i jednopiętrowe, czy nawet niewysokie, będą windy. I to będą windy zewnętrzne, panoramiczne. Dworzec będzie przystosowany do obsługi osób niepełnosprawnych.
Ten szacowny budynek stacji w Bochni, zbudowany jeszcze w dziewiętnastym wieku, również odzyska swój dawny blask za kwotę blisko pięciu milionów złotych. Średnio w ciągu doby przewija się przez niego około dwóch tysięcy podróżnych. P K P S A chce wyremontować kolejne małe stacje w Wieliczce, Krzeszowicach i znacznie ważniejszą stację w Krakowie. W całej Polsce remontów doczeka się siedemdziesiąt siedem budynków stacji. Pieniądze na remonty będą pochodziły z budżetu państwa.
Te środki po raz pierwszy pojawiły się z budżetu państwa. Wcześniej nie było w ogóle takiej możliwości, bo brakowało stosownych zapisów ustawowych. Dzisiaj te zapisy są i dzięki temu są również środki w budżecie państwa na to, by zmieniać oblicze polskich dworców.
Remonty stacji prowadzone na zdecydowanie większą skalę niż dotychczas być może ożywią senne stacje, choć to zależy przede wszystkim od liczby połączeń.
Być może tych dworców w przyzwoitym standardzie będzie więcej i że to w końcu zacznie zachęcać pasażerów do tego, żeby na tych dworcach wsiadali do pociągów, żeby tam przychodzili również zrobić zakupy, również zanocować, również posiedzieć w restauracji. Dobrze by było, gdyby znieść ten absurdalny zapis, że nie można tam wypić piwa.
Na modernizację dworców P K P S A w samej Małopolsce przygotowało do tej pory sto szesnaście milionów złotych. Do końca dwa tysiące dwunastego roku na modernizację wszystkich dworców ma być łącznie przeznaczone sześćset siedemdziesiąt milionów złotych. Tymi i pozostałymi stacjami wkrótce zarządzać będzie nowy, wyspecjalizowany podmiot Dworzec Polski S A.
Wracamy do Warszawy, ale tylko na chwilę. Trzeba wspomnieć o najważniejszej inwestycji kolejowej przed Euro dwa tysiące dwanaście. Bo z połączenia na lotnisko Okęcie będą korzystać i kibice, i warszawiacy, ale także turyści. Powstanie też nowa linia warszawskiej S K M-ki.
Tym tunelem liczącym ponad kilometr pociągi na warszawskie lotnisko dojadą dopiero za rok.
Na razie jest tu wielki plac budowy. Odnoga od trasy kolejowej z Warszawy do Radomia ma być gotowa jesienią przyszłego roku.
Budowa łącznicy na Okęcie już dawno minęła półmetek. Jesteśmy w tej chwili w miejscu, w którym pociąg będzie znikał w tunelu i przez najbliższe tysiąc dwieście metrów będzie jechał z prędkością około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, żeby zatrzymać się na stacji kolejowej w bezpośrednim sąsiedztwie portu lotniczego.
Inwestycja jest opóźniona o kilka miesięcy, ale kolejarze tłumaczą, że podczas prac natknęli się na pozostałości starego fortu i zanieczyszczoną ropą ziemię. Budowę tunelu utrudniają dodatkowo prace prowadzone nad węzłem drogowym, który będzie również wiódł do lotniska.
W jednym miejscu prowadzone są dwie inne inwestycje, połączenie ulicy siedemnastego stycznia i Cybernetyki oraz budowa trasy północ-południe. Tak więc dużą część naszej pracy poświęcamy na koordynację własnych działań.
Pierwsze pociągi pojadą na lotnisko w grudniu dwa tysiące jedenastego roku, czyli wraz z wejściem w życie kolejnego rozkładu jazdy. Na Okęcie mają kursować składy Elf, które szybka kolej miejska w Warszawie zamówiła w bydgoskiej Pesie. Z lotniska do dworca Śródmieście dotrą w dwadzieścia minut. Dalej pojadą do dworca Wschodniego, skąd składy z Okęcia mają jeździć na przemian w stronę Legionowa lub Sulejówka.
Mała, zwinna i całkiem szybka, a na dodatek zapewnia maszynistom komfort pracy. Lokomotywa przetokowa, prezentuje ją szwajcarski Stadler.
Taka mała, a taka mocna. To na razie jedyny model lokomotywy oferowany przez szwajcarskiego Stadlera. Szwajcarski producent rozpoczął produkcję tego modelu w dwa tysiące siódmym roku, gdy koleje federalne zamówiły dwadzieścia jeden takich maszyn. Szwajcarscy kolejarze do dziś nieraz w pracy przetokowej używają lokomotyw, które mają nawet pięćdziesiąt lat. Zastępują je powoli nowe, wyprodukowane przez Stadlera. Ciekawostką na szwajcarskich kolejach jest fakt, że niemal wszystkie linie, nawet bocznice, są zelektryfikowane. Jednak zdarzają się wyjątki i dlatego szwajcarskie koleje federalne w tym roku zamówiły kolejnych trzydzieści bardzo podobnych maszyn, ale z tak zwanym hybrydowym napędem, czyli z silnikiem spalinowym i elektrycznym. Taka lokomotywa może bez problemu korzystać z torów, nad którymi nie ma trakcji elektrycznej.
No jestem skazany na kolej, bo, bo, pociąg, bo samochodem już się nie da dojechać do Warszawy w, w porannych godzinach. Zajmuje to po prostu tyle czasu i nerwów, tyle kosztuje, że się nie da.
Ale tu zimno, ale tu brudno. Dobrze, bez narzekania. Żegnam się z Wami do przyszłego tygodnia. Widzimy się w kolejną środę. Do zobaczenia.